Hej, witajcie na kanale Xartes. W dzisiejszym odcinku chcę dokładnie przyjrzeć się temu, co dwa dni temu zrobiło Rockstar Games, czyli zapowiedziało G T A sześć. Oczywiście to tylko taki żart. Chodzi o zapowiedź, a jakże G T A pięć, ale tym razem na P S pięć i Xbox Series X i S. Chcę dokładnie sprawdzić, co nowego pokazuje ten trailer, więc bez przedłużania zaczynamy. Tylko wspomnę, że niedawno wbiliśmy czterysta subskrypcji, za co bardzo dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili, a jeśli ty jeszcze nie subskrybujesz, to teraz idziemy po pięćset subskrypcji, więc masz idealną okazję. Ten czerwony przycisk na dole, tu po prawej. Tak, właśnie ten. Dobra, teraz zaczynamy. Rockstar, co poszło nie tak?
PEGI osiemnaście.
Okej, dobra. Osoby niepełnoletnie, załóżmy, że macie osiemnaście lat do końca tego filmu, żeby YouTube mnie nie zbanowało za deprawację młodzieży. Teraz lecimy. Każdy, kto grał chociaż trochę dłużej w G T A, wie, że pierwsza scena filmu zaczyna się na Grove Street i nie ma tu nic, co przykuwa uwagę. No a może oprócz tego niebieskiego auta, które mocno ścięło zakręt, przez co prawie zawaliło w Sobra. Następna scena z logo Grand Theft Auto i Franklinem i Chopem, spoglądającymi na Los Santos niczym Batman na Gotham.
What are your superpowers again? I'm rich.
Również nie pokazuje nowości. Właściwie to wręcz przeciwnie. Spójrzcie tylko na ten zasięg widzenia. Najnowsza generacja konsol, gra, która ma już prawie osiem lat, a my nawet nie widzimy całego miasta Los Santos. Dodatkowo można się jeszcze czepić cienia padającego na twarz protagonisty. Jest on, powiedzmy sobie szczerze, trochę plastikowy. W scenie rozpoczynającej napad nie ma nic powalającego. Jest to dokładnie to samo co na P C, więc można powiedzieć, że rozczarowanie część druga. I wreszcie scena samego napadu. Powiem tak. Nasze oczekiwania względem Rockstar były niskie, ale żeby odgrzać ośmioletniego kotleta dla hajsu, nic nie zmienić graficznie i nie naprawić nawet glitcha z niewidzialnym magazynkiem? Rockstar poszedł na hajs bardziej niż rolnik na dotację. Witamy z powrotem w Los Santos. Ha, gdzieś tu już kiedyś widziałem. Jakieś trzy razy Rockstar. Mogliście sobie odpuścić. Kolejne ujęcie i jeleń jedzący trawę, a w tle Trevor goniący spadający samolot z misji Caida Libre. Nie wiem, czy twórcom nie chodziło o to, abyśmy patrzyli tu na trawę, ale to ona przykuwa tutaj bardzo wzrok. Niestety nie jest niczym nowym, bo to samo jest na P C i starszych konsolach. Piękniejsza grafika. Nie widzę tutaj przeskoku graficznego z P C, więc zakładam, że chodziło im tutaj o przeskok względem P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, czyli dwa tysiące trzynastym rokiem. No, przyznam, że wydając tą samą grę po ośmiu latach, słabo by było nie polepszyć jej wyglądu, a oni chyba oczekują na oklaski.
Teraz scena z misji Wykolejeni i można powiedzieć, że wygląda to ładnie i jest tu nawet delikatna poprawa względem wersji komputerowej, chociaż mogę się mylić, ale wydaje mi się, że jest więcej dymu. Ale to tyle? Wow. I wisienka na torcie. Scena pościgu za Molly w misji Problemy prawne i popisywanie się widokiem pierwszoosobowym. Popisywanie. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Gra skupiająca się w dużej mierze na samochodach z widokiem pierwszoosobowym, a nie działają nawet lusterka. Za to w tej scenie jest kolejna wielka zmiana, na którą wszyscy czekaliśmy. Żółte tablice rejestracyjne. Rozczarowanie, część trzecia. Wycieramy łzy i lecimy dalej. A tu Franklin skaczący z mostu w misji Robótka u jubilera i nic ciekawego. Co za zaskoczenie. Ale za to teraz będzie ciekawie, ponieważ mamy zapowiedzianą płynną zmianę postaci. Z jednej strony podszedłbym do tego z dystansem, ponieważ w pierwszym trailerze G T A na P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt również było pokazane przełączanie się między postaciami i również wyglądało bardzo płynnie, wręcz wzorowo. Myśleć, w rzeczywistości tak nie było. Jednak z drugiej strony nowe generacje konsol wyposażone są w dyski S S D, które robią wrażenie, więc tutaj może to tak faktycznie wyglądać. Tutaj jeszcze jeden mały drobiazg. Po przełączeniu postaci wcielamy się w Trevora lecącego samolotem i muszę przyznać, że te chmury wyglądają lepiej. Dajcie znać w komentarzu, czy tylko mi się tak wydaje, czy faktycznie to poprawili. Ale przerywając sielankę, zasięg widzenia to nadal porażka. Następnie przechodzimy do sceny z misji Skok w Paleto. Tutaj dzieje się dużo, ale nic czego nie widzieliśmy. Wybuchy są identyczne jak na P C, moim zdaniem tutaj nic nie zmieniono, więc idziemy dalej. Do sceny pościgu z misji, a nie powiem. Jeśli pamiętasz nazwę misji, napisz w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Wracając, ponownie widzimy żółte tablice. Co ciekawe, nie wiem ilu z was o tym wie, ale Zentorno na P S trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt nie posiadało tylnej tablicy rejestracyjnej, mimo że można było zmienić jej kolor w Los Santos Customs, dopiero na P S cztery i Xboxa One zostało to naprawione i od tamtej pory samochód posiada tablicę, więc był to pewien bug. Myślałem, że podobnie może być w tym przypadku, ale wątpię, aby nikt z ekipy Rockstar tego nie zauważył. Ujęcie Franklina prowadzącego samochód, a następnie napis i znacznie więcej. Cokolwiek to znaczy. Obecna scena pokazuje Michaela i Trevora w misji Trzech Wspaniałych. Dokładnie ta sama scena została użyta w pierwszym trailerze G T A pięć i dokładnie z podobnymi wycinkami. Taka ciekawostka. Tutaj mamy wszystkich trzech bohaterów planujących napad i jedna rzecz, jaka mi się rzuca w oczy, to ten stolik. Mam wrażenie, że jest on bardziej wzbogacony o detale, ale nie jestem pewien.
Dalej kontynuacja misji Trzech Wspaniałych. Widzimy wybuch, który został delikatnie poprawiony dzięki tym płonącym fragmentom odpadającym ze śmigłowca. Oraz widzimy także drobinki szkła z helikoptera, którym lecą bohaterowie. Tylko pytanie, skąd one się tam wzięły. Raczej szyba w ich helikopterze nie rozbija się przez eksplozję helikoptera, którego zestrzelił Michael, bo ten był za daleko. Wreszcie ukazuje się nam logo G T A pięć z nazwami konsol i napis informujący nas o doświadczeniu również najwspanialszego G T A Online. W scenie pokazującej wnętrze kasyna nie ma nic nadzwyczajnego, za to za oknem widzimy, że dzieje się sporo. Jedyną rzeczą, która robi wrażenie, jest dźwięk eksplozji samolotu. Jest on bardzo realistyczny i zupełnie niepodobny do tych, które obecnie mam w grze. Pytanie, czy to nie jest magia trailera, aby ładniej to wyglądało. Wiele osób będzie pewnie bardzo rozczarowanych brakiem opresora w tej scenie, ponieważ G T A Online bez latającego motocykla z wyrzutnią rakiet sterowanych przez dzieci wojny i pięćset plus w celu wkurzenia każdej istoty na świecie niczym ten jeden komar, który przez całą noc lata od ucha do ucha i nie daje nam spać, to przecież nie G T A Online. Trzeba mieć jakieś zasady. Ale data premiery przesunęła się na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc jeszcze sporo może się wydarzyć. Mówić można wiele, ale prawda jest jedna. Ten trailer, mimo że nie pokazał żadnych nowości, jest zdecydowanie lepszy od pierwszego trailera zapowiadającego nadejście G T A pięć na P S pięć i Xboxa X i S. Ponieważ tam był to zlepek innych trailerów z P C, P S cztery, a nawet P S trzy, gdzie nawet nie pokazano, jak będzie wyglądać na nowych konsolach. Co by nie mówić, dobrze, że Rockstar potrafi dać fanom to, czego chcą. To by było na tyle. Jeśli chcesz mi pomóc zbliżyć się do pięciuset subskrypcji, zostaw suba i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. Nie zapomnij też o ocenie tego filmu. Do następnego. Cześć!
So now what?